Przepraszam panią.
O, dzień dobry.
Czy pani może się orientuje, czym jest e-papieros?
Wiem, że to coś bardzo szkodliwego.
Okej. Chciałaby się pani dowiedzieć czegoś więcej?
Oczywiście.
Zapraszam. Przepraszam. Czy pani wie, co to jest iqos?
Nie.
Chciałaby się pani dowiedzieć? Zapraszam. Przepraszam, czy wie pani, co to jest pod?
Nie.
A chciałaby się pani dowiedzieć? Zapraszam.
Co do szkodliwości tradycyjnych papierosów chyba już nie trzeba nikogo przekonywać. Niosą one po prostu śmierć, wyniszczając pomału nasze drogi oddechowe oraz serce. iqos. I quit ordinary smoking, czyli rzucam tradycyjne palenie. To bezdymne urządzenie elektroniczne, w którym w przeciwieństwie do tradycyjnych papierosów tytoń nie jest spalany, a podgrzewany. Urządzenie będące produktem jednej z firm produkujących tradycyjne papierosy obecne jest na światowym rynku dopiero od 2014 roku. W związku z tym w chwili obecnej nie ma zbyt wielu publikacji, które dotyczą wpływu tzw. iqos na zdrowie człowieka. Zbyt krótki okres obserwacji nie pozwala również stwierdzić, że użytkowanie tego urządzenia nie ma wpływu na rozwój nowotworów czy też przewlekłych chorób układu oddechowego. Wydaje się również, że fałszywe jest powszechne stwierdzenie, że urządzenia tego typu są mniej szkodliwe niż papierosy elektroniczne. Wystarczy porównać temperaturę podgrzewania obu urządzeń. Temperatura podgrzewania obecnego w e-papierosach płynu zawierającego nikotynę, tak zwanego e-liquidu, wynosi od 150 do 180 stopni Celsjusza. Natomiast w przypadku urządzenia typu iqos wkłady tytoniowe podgrzewane są do dwukrotnie wyższej temperatury przekraczającej 300 stopni Celsjusza.
Los cigarrillos electrónicos son muy Malos para ti porque demuestra que lo
Wyższa temperatura podgrzewania może powodować uwalnianie większej ilości substancji toksycznych.
no deberías hacerlos porque pueden ser muy malos para tu salud.
Amerykańscy naukowcy wykazali, że w aerozolu iqosa stężenie swoistych dla tytoniu kancerogennych N-nitrozamin jest niewiele niższe niż w tradycyjnym dymie tytoniowym, a znacząco wyższe niż w przypadku aerozolu wytwarzanego podczas użytkowania papierosa elektronicznego.
Y además distintos estudios han demostrado lo malos que son y pueden ser muy perjudiciales además los niños lo están usando por su olor y su sabor y es muy malo para ellos. Por favor, no lo hagas.
For me, the thing that I was really fascinated by, and always have been, is people, right?
Zgodnie z wynikami innego badania przeprowadzonego na ludzkich komórkach nabłonka dróg oddechowych, urządzenia podgrzewające tytoń wykazują podobną cytotoksyczność co papierosy tradycyjne oraz e-papierosy i w konsekwencji mogą prowadzić do stanu zapalnego w płucach.
And how people work. When I was in college, I studied psychology and computer science. And one of the things that you learn when you study psychology is that there are all these parts of the brain which are geared just towards understanding people, right?
E-papierosy są często przedstawiane jako zdrowsza alternatywa dla tradycyjnych papierosów, ale coraz więcej wskazuje na to, iż w tym przypadku pojęcie mniejszej szkodliwości jest złudne.
Understanding language, how to communicate with each other, understanding facial expressions, emotions, processing. Yet when I looked out at the internet, right, in 2004, which is when I was getting started, you could find almost anything else that you wanted, right?
Prowadzone od kilku lat badania coraz częściej dowodzą, że e-papierosy są niemal równie szkodliwe co tradycyjne.
You could find news, movies, music, reference materials.
E-liquidy to coś więcej niż glikol propylenowy i gliceryna.
But the thing that mattered the most to people, which was other people and like <laughs> understanding what's going on with them, just wasn't there, right?
To także nikotyna, jej szkodliwe działanie nie budzi już raczej wątpliwości, oraz dziesiątki, jeśli nie setki rozmaitych substancji aromatyzujących.
And I think what was going on was that all that other content was just out there, able to be indexed by search engines and other services.
Przeprowadzone dodatkowo badanie składu tych płynów ujawniło, że zróżnicowanie ich składu jest przeogromne.
But in order to understand what's going on with people, you needed to build tools that made it so that they could express what
I im więcej różnych związków zawierał dany e-liquid, tym większa była jego toksyczność.
Ich finde, Angst ist kein guter Ratgeber. Wir müssten den Herausforderungen, und da haben wir ja wirklich riesige Aufgaben, entschlossen sozusagen ins Gesicht schauen, überlegen, was können wir tun.
Szczegółowe testy ujawniły, że najbardziej toksyczne są dwa związki chemiczne, aldehyd cynamonowy oraz wanilina.
Meine Erfahrung ist, wenn die Welt zusammenarbeitet, kann sie Berge versetzen.
Jest o tyle zaskakujące, że obydwa są szeroko stosowane w przemysłach spożywczym i kosmetycznym.
Wenn alle unterschiedliche Meinungen haben, kann es sehr lange dauern, dass man überhaupt eine Lösung bekommt.
Okazuje się, że wdychanie ich po podgrzaniu ma zdecydowanie szkodliwe działanie.
Aber verhandeln, reden, Lösungen finden.
Nie warto stosować urządzenia, które wytwarza substancje toksyczne i rakotwórcze. Nie warto stosować produktu, który posiada jedynie kilkuletni okres obserwacji. Nie warto zamieniać nałogu na inny nałóg, który w perspektywie kilkudziesięciu lat może okazać się równie.